Szanowni Państwo, witam tym razem nietypowo, nie z ciągnika, ale z siedziby DEUTZ-FAHR Polska, która jest w Lublinie. Mamy połączenie zdalne z ciągnikiem, który pracuje aktualnie na polu w województwie zachodniopomorskim. Mamy obrysowaną granicę pola, mamy linię prowadzenia, w tej chwili 405 linia prowadzenia już. Ciągnik pracuje na polu o powierzchni niecałych 35 hektarów, z czego obrobionej powierzchni do tej pory zostało 8,37 hektara. Ten traktor korzysta z sygnału skorygowanego RTK z dokładnością 2 cm. Mamy odbiór 13 sygnału z 13 satelit. Jesteśmy podłączeni do sieci telefonii komórkowej, sieci 4G w celu odbioru internetu, za pośrednictwem którego przesyłamy do ciągnika poprawkę RTK. Maszyna, jak widać, pracuje w polu. Jedziemy ze średnią prędkością około 4,5 km na godzinę. To jest redliniarka, która wykonuje pracę właśnie na tym polu. Do łączności zdalnej z tym ciągnikiem wykorzystujemy aplikację SD Fleet Management. Tutaj jako wsparcie zdalne mogę wejść w ustawienia ciągnika, mogę modyfikować te ustawienia ciągnika, jeśli jest jakiś problem z ustawieniami albo system nie funkcjonuje w prawidłowy sposób. Każdy z operatorów takiej maszyny może do mnie zadzwonić i wtedy możemy wykorzystać łączność zdalną do zmodyfikowania tych ustawień i do przywrócenia prawidłowej pracy maszyny. W tej chwili mieliśmy uwrocie pola, ciągnik rusza w drugim kierunku z autoprowadzeniem.